Dobra, będziemy nagrywać. Siema ludziska, z tej strony Maiszter, postanowiłem się pokazać. Wybrałem się dzisiaj do lasu, nie? W poszukiwaniu bunkrów. Tak jak ostatnio znalazłem jeden, tak mnie zaciekawiło to. Więc postanowiłem połazić, poszukać tutaj u nas po lesie. Wiem, że jest jeden bunkier dobrze zachowany. Do lat 60. w nim był prąd, tak jak już tam wspominałem w poprzednim chyba filmiku, chociaż nie jestem tego pewien. Powiem tak, łażę już po lesie chyba z dobrą godzinę. No i co? No i dupa, no nie mogę znaleźć bunkra, ale znalazłem za to okop, bodajże chyba kilometrowej długości. Za mną w tamtym miejscu, nie wiem czy widzicie, strzelnica. To jest jedna ze strzelnic, która się za mną znajduje, tam jest druga. Po drodze jak szłem, znalazłem jeszcze z 3 albo 4. Las dosyć mi tutaj nie sprzyja, bo się cholera jasna ciągle w kleszcze wpieprzam, ale kleszcze to mniejsza sprawa, nie? Gorzej, że bunkra nie mogę znaleźć, to mnie denerwuje. Postanowiłem za wszelką cenę go dzisiaj odnaleźć. Będę siedział w tym lesie, nie wiem, do godziny 19 albo 20, bodajże jest teraz... O, tak zobaczę, nagrywa się. Jest chyba po godzinie 11, jeśli się nie mylę. Muszę odnaleźć ten bunkier, a jeśli nie, pojadę na bunkier oznaczony numer 5. Całą mapę mam wgraną w telefon, więc tutaj nie będzie mi problemów z tym odnalezieniem. No nie będzie mi problemów tej. Ojejku, trochę głupoty gadam. Będzie trochę problem, no bo nie wiem, jak teraz z lasem pozarastało. Mapę tworzono w 60 albo 70 którymś roku. Wszelakie mapy oczywiście możecie znaleźć na internecie, nie? Polecam. Ale no cóż, oczywiście pokażę wam, jak to teraz tu wygląda, jak ogólnie ten cały świstek. Tu mamy lej po bombie. Dosyć spory, nie? Może to tego tak nie będziecie widzieli, ale pokażę wam te strzelnice, to wszystko. Postaram się zaprowadzić was do bunkra z tego, z lat 60. O Jezu, się zaczepiłem. Z lat 60. Tam się nie będę zbliżał, bo tam są osy, więc nie chcę być pokąsany. Oczywiście, jeśli na takie się wyprawy macie wybierać gdzieś po lesie, łażenie albo coś tego typu, zainwestujcie w dobre buty. Ja zainwestowałem w swoje glany firmy Wojas. Polecam firmę, bardzo dobra. A tu mamy kolejny bunkier, chciałem powiedzieć strzelnicę. Jest jedna, druga i tam następna trzecia. Znajduję się już blisko drogi z tego powodu, że wychodzę z lasu, z tej części lasu, bo będę się kierował dalej. Mniej więcej w tamtą stronę, że już drogą przejadę. Odnajdę jeden z kompleksów. Mam nadzieję, że odnajdę jeden z kompleksów. Jeśli mi się to uda, a jeśli nie, to będę dalej się starał dzień dnia. Tam znajduje się taka dróżka leśna. Kierowałem się nią, wam powiem, i znalazłem Bodajże stróżówkę, chociaż nie jestem pewien. Ale też świetna sprawa. Świetnie zachowana. W ogóle dużo rzeczy w tym lesie z czasów II wojny światowej dobrze się pozachowywało. Tak jak mówiłem o tym kilometrowym tym okopie. Drogę przedziela on. Z jednej i z drugiej strony jest. Ale powiem wam tak. To, co w tym lesie poznajdywałem, naprawdę zaskakuje, nie? Trafiłem na łosia. Tak. O mało nie narobiłem machy, ale to nic. O, teraz tylko jest pytanie, gdzie ja rower zostawiłem, bo <laughs> zagubiłem się po lesie, łażąc. Się trochę pokręciłem, pokręciłem, pogubiłem. Polecam wam aktywność. Idzie świetna pogoda, jest pięknie. Pogoda kłamie. Zapowiadali wczoraj deszcze i burze, a tu o proszę, słoneczko. 20 stopni, a musiałem się ubrać niestety... O, kleszcz. Ja musiałem się ubrać niestety w długi rękawek właśnie z tego powodu, że kleszcze i te sprawy. O, zobaczcie. Tą strzelnicę dosyć dobrze zachowaną. Wejdę do niej. To wam pokażę. Ojejku. A zobaczcie. Mam latarkę. Mam latarkę, ale to widać. O właśnie. Świetnie zachowane, co nie? Las pięknie zachowuje swoje... O Jezu! No i się wpieprzyłem. Pięknie zachowuje swoje naturalności. A tu kolejna strzelnica. Tylko też jest przysypana piachem. Wydaje, że pracownicy leśni to zrobili, ale jeśli to oni zrobili, to naprawdę głąby to muszą być. No, oczywiście nie mam nic do nich, nie? Mój sąsiad jest pracownikiem leśnym. Muszę uważać, bo tu są czerwone mrówki. Zobaczcie, o sami. Porośnięty, nic nie widać, nie? Trochę gorzej będzie z tym widoczkiem. Ale to nic, trochę głębiej jest zakopany. Ciągle kieruję się tym okopem. Jest rozległy. Raz idzie w prawo, raz w lewo. No to dobry kilometr ma, nie powiem. No cóż, jakbym coś jeszcze znalazł, to na pewno postaram wam się pokazać. A tymczasem trzymajcie się, nie? Zobaczcie, jaka piękna góra jeszcze.